Skoki narciarskie to sport, który uprawiany był już w co najmniej 45 krajach. Jak podaje strona skisprungschanzen.com, właśnie w 45 państwach na całym świecie znajdowały się kiedyś lub w dalszym ciągu znajdują się skocznie. Większość z nich to kraje, które nie powinny zaskoczyć przeciętnego kibica skoków. Jednak w dzisiejszym filmie przyjrzymy się 10 najdziwniejszym i najbardziej egzotycznym państwom w świecie skoków narciarskich, na których terenie istniały kiedyś skocznie. Na pierwszy ogień idzie europejskie państwo niekojarzone w ogóle ze sportami zimowymi. Krajem tym jest Macedonia. Na terenie macedońskiej miejscowości Popowa Szapka, oddalonej od granicy z Serbią o zaledwie 10 km, znajdowała się kiedyś skocznia narciarska o punkcie konstrukcyjnym umiejscowionym na 30 metrze. Obiekt ten wybudowano latem 1947 roku, natomiast jego oficjalne otwarcie miało miejsce 10 lutego 1948. Od tego czasu regularnie rozgrywano lokalne zawody, które cieszyły się dużą popularnością wśród miejscowych widzów. W roku 1951 odbyły się tu zawody zaliczane do Pucharu Jugosławii w skokach narciarskich. Podczas tego konkursu został ustanowiony rekord obiektu, który wynosił 31 metrów. Niestety jeszcze w tym samym roku skocznia zaczęła niszczeć, ponieważ nikt nie dbał o jej konserwację. Niektóre drewniane elementy obiektu zaczęły odpadać, co sprawiło, że dalsze korzystanie ze skoczni było zbyt niebezpieczne. Obecnie po jedynej macedońskiej skoczni w historii pozostała jedynie zrujnowana kamienna wieża, na której opierał się rozbieg. Przenieśmy się teraz jednak na kontynent, który, jak mogłoby się wydawać, ze skokami narciarskimi nie ma zupełnie nic wspólnego. Kontynent ten jest jednocześnie państwem, tak więc wszyscy z pewnością już wiedzą, że chodzi o Australię. Co ciekawe, w tym zupełnie egzotycznym dla sportów zimowych miejscu istniało kiedyś aż 5 skoczni narciarskich. Postaramy się jednak jak najkrócej przyjrzeć dwóm najciekawszym obiektom na terenie tego kraju. Na szczególną uwagę zasługuje z pewnością obiekt usytuowany na wyspie Tasmania. Na skoczni K15 w miejscowości Ben Lomond w latach 30. i 40. XX wieku rozgrywano Mistrzostwa Tasmanii w skokach narciarskich. Jeden raz w roku 1949 rozegrano tu również Mistrzostwa Australii. Obiekt był sporadycznie wykorzystywany w latach 50., jednak prawdopodobnie jeszcze przed rokiem 1960 został wyburzony. Druga skocznia, której zdecydowanie warto się przyjrzeć, była największym obiektem do uprawiania tej dyscypliny w historii Australii. Jej punkt konstrukcyjny umiejscowiony był na 45 metrze, a powstała ona w roku 1951 w miejscowości Gutega. Rok później zorganizowano tu międzynarodowe zawody, na które przybyła niespodziewanie liczna grupa skoczków, ponieważ było ich w sumie ponad 100.
W roku 1953 również zorganizowano podobny konkurs skoków, podczas którego pobity został rekord tego obiektu wynoszący 50,5 metra. Do dzisiaj jest to najdłuższy skok oddany kiedykolwiek na terenie Australii. Co ciekawe, zawody te oglądało aż 2,5 tysiąca kibiców zgromadzonych na trybunach. Biorąc pod uwagę popularność skoków narciarskich w Australii, była to prawdziwa sensacja. Skocznia ta była niemal w 100% naturalna, więc tak naprawdę można powiedzieć, że istnieje do dziś. Jednak od lat 50. nie organizuje się tu już żadnych oficjalnych zawodów. Pozostając w tej części świata, przeniesiemy się teraz do oddalonej o 2000 km Nowej Zelandii, gdzie również uprawiano niegdyś skoki narciarskie. Na terenie tego wyspiarskiego kraju znajdowały się kiedyś dwie skocznie. Pierwsza z nich zbudowana została na górze Mount Ruapehu w roku 1933. Jej punkt K wynosił 20 metrów, a lokalne zawody odbywały się tu regularnie do roku 1940, po czym skocznia została zdemontowana. Zdecydowanie ciekawszym przypadkiem jest obiekt znajdujący się w Mount Cook. Punkt K tej skoczni był umiejscowiony na 25 metrze, co sprawia, że była to największa skocznia w historii tego kraju. Powstała w roku 1931, natomiast 6 lat później odbyły się tu jedyne w historii Nowej Zelandii zawody międzynarodowe, na które bardzo licznie przybyli reprezentanci Stanów Zjednoczonych. Został wtedy pobity rekord tego obiektu, który wynosił równe 30 metrów. Rok później rozegrano tu również Mistrzostwa Nowej Zelandii w skokach narciarskich. W kolejnych latach skoki traciły w tym miejscu zainteresowanie, co spowodowało, że prawdopodobnie jeszcze przed 1940 skocznie zdemontowano. Zmieńmy jednak nieco klimat i przenieśmy się w zupełnie inne miejsce, czyli do Grenlandii. Na terenie tej należącej do Danii ogromnej wyspy istniała kiedyś jedna skocznia narciarska. Była ona umiejscowiona w stolicy Grenlandii, czyli w mieście Nuuk. Niestety wiemy o niej bardzo mało. Powstała w roku 1980, a jej punkt konstrukcyjny wynosił 30 metrów. Co ciekawe, już wiele lat wcześniej budowano w tym miejscu tymczasowe skocznie ze śniegu, na które licznie przybywali mieszkańcy tych terenów. Jednak tak jak wspomniałem, dopiero w roku 1980 powstała tu prawdziwa konstrukcja oparta głównie na drewnianych elementach. Skocznia była wykorzystywana jedynie przez lokalnych zapaleńców. Nigdy nie zorganizowano tu żadnego oficjalnego konkursu. Nie wiadomo, kiedy dokładnie przestano uprawiać tam skoki, jednak prawdopodobnie nastąpiło to około roku 1990. Ruiny skoczni można tam znaleźć jednak aż do dziś. Byliśmy właśnie w jednym z najchłodniejszych miejsc, w jakim kiedykolwiek powstała skocznia. Przenieśmy się więc teraz do jednego z najgorętszych. Wydaje się to zupełnie nieprawdopodobne, ale nawet w Afryce istniała kiedyś prawdziwa skocznia narciarska. Znajdowała się ona w stolicy Algierii, czyli Algierze. Wybudowana została w czasach, gdy skoki narciarskie były dopiero raczkującą dyscypliną, a konkretnie w roku 1906, czyli jeszcze przed pojawieniem się pierwszej skoczni na terenie Polski.
W stolicy Algierii powstały wtedy dwa obiekty o punktach konstrukcyjnych K25 oraz K15. Rekord mniejszej z nich wynosił 18 metrów, natomiast większej 28. Jest to również najdłuższy skok narciarski oddany na terenie całego kontynentu afrykańskiego. Obie skocznie zostały wyburzone jeszcze przed rozpoczęciem II wojny światowej, ze względu na znaczący spadek zainteresowania skokami w tym miejscu. Przenieśmy się jednak z powrotem do Europy i odwiedźmy kolejny kraj, który ze skokami nie ma praktycznie nic wspólnego, a jednak powstała na jego terenie skocznia. Krajem tym jest Czarnogóra, a miejscowością, w której znajdowały się kiedyś dwa obiekty do uprawiania tej dyscypliny, jest Żabljak. Skocznie te były całkiem pokaźnych rozmiarów, zwłaszcza jak na tamte czasy, ponieważ mniejsza miała punkt K umiejscowiony na 30 metrze, natomiast większa aż na 60. Obiekty te powstały w roku 1961. W latach 1962 i 65 organizowano tu Mistrzostwa Jugosławii w skokach narciarskich. Jednak pod koniec lat 60. skocznia przestała być używana ze względu na brak chętnych do uprawiania skoków. Z czasem skocznia uległa całkowitemu zniszczeniu. Co ciekawe, mimo że punkt K większej skoczni wynosił aż 60 metrów, to jej rekord ustanowiony był na zaledwie 46 metrze. Pozostając w Europie, przeniesiemy się teraz do kolejnego, egzotycznego dla skoków narciarskich kraju, czyli do Liechtensteinu. W roku 1934 powstała w tym malutkim państwie skocznia K40. Co ciekawe, była używana przez bardzo wiele lat, nie przechodząc w międzyczasie praktycznie żadnych większych modernizacji. Pierwsza gruntowna przebudowa miała tu miejsce w roku 1979, po czym odbywały się tutaj często lokalne mistrzostwa dla dzieci i młodzieży. W latach 80. skocznia była jednak coraz rzadziej używana i prawdopodobnie jeszcze przed rokiem 1990 została zamknięta, a następnie zdemontowana. Przenosimy się teraz na granicę Europy i Azji, aby przyjrzeć się jedynemu w historii kompleksowi skoczni na terenie Gruzji. Pierwsza skocznia w Gruzji powstała w roku 1934, a jej punkt K wynosił 40 metrów. Obiekt ten wykorzystywany był głównie do treningów i nie odbywały się tu praktycznie żadne zawody. W roku 1969 w życie zaczął wchodzić bardzo ambitny plan wybudowania w tym miejscu kompleksu trzech nowoczesnych skoczni. W tym celu stary obiekt K40 został wyburzony, a w jego miejsce postawiono trzy skocznie K45, K80 oraz największą K110. W latach 1971-80 organizowano tu wielokrotnie międzynarodowe zawody, jednak skocznie były z czasem coraz bardziej przestarzałe, aż w końcu zaniechano rozgrywania tu międzynarodowych konkursów. Obiekty leżały odłogiem przez ponad 20 lat, używane sporadycznie jedynie do treningów.
Na początku XXI wieku dyscyplina, jaką są skoki narciarskie, odżyła na nowo w Gruzji i w roku 2001 postanowiono zorganizować tu krajowe mistrzostwa w skokach. Skocznie K110 i K80 były jednak w zbyt złym stanie i stwarzały duże niebezpieczeństwo, więc mistrzostwa te zorganizowano na skoczni K45. Jednak w późniejszym czasie nawet ta skocznia stała się zbyt niebezpieczna, aby z niej korzystać. Dopiero w roku 2011 doczekała się ona przebudowy, dzięki której w dalszym ciągu młodzi zawodnicy mogą uczyć się na niej skakać. Corocznie organizowany jest tutaj również memoriał Miszki Mikaberidze. W roku 2013 rząd Gruzji poinformował, że ma plan gruntownej renowacji skoczni K45 oraz K80, jednak do dzisiaj plany te nie zostały zrealizowane. Zostały nam do odwiedzenia jeszcze dwa kraje, które z pewnością będą dla Was dużym zaskoczeniem. Pierwszym z nich jest Argentyna, na której terenie powstała jedyna w historii skocznia narciarska w Ameryce Południowej. Obiekt o punkcie K umieszczonym na 20 metrze został wybudowany w roku 1945, a 5 lat później został on odnowiony. Niestety nie wiemy o tej skoczni praktycznie nic. Prawdopodobnie nie organizowano tam nawet lokalnych konkursów, a skocznia była jedynie miejscową atrakcją, z której korzystała garstka pasjonatów. Prawdopodobnie jeszcze w latach 50. została ona zdemontowana. No i zostało nam ostatnie państwo, które dzisiaj odwiedzimy, a jest nim Korea Północna. Państwo, które wzbudza skrajne emocje na całym świecie, również należy do krajów posiadających na swoim terenie skocznię narciarską. To, co odróżnia Koreę Północną od pozostałych państw w dzisiejszym rankingu, to fakt, że skocznia powstała w tym miejscu bardzo niedawno, a skoki są tutaj dyscypliną przyszłości, a nie odległą historią. Skocznia o punkcie konstrukcyjnym umiejscowionym na 35 metrze znajduje się w Masikryongu, czyli znanym północno-koreańskim ośrodku narciarskim. Niestety nie wiemy o tym obiekcie prawie nic. Został on wybudowany w roku 2017, a jego jedyne zdjęcia możecie właśnie zobaczyć na ekranie. Brak bandy po lewej stronie zeskoku oraz ukształtowanie terenu obok skoczni wskazuje, że być może tuż obok będą w przyszłości powstawać nowe obiekty. Na razie jednak jest to kwestia przyszłości. O skoczni narciarskiej na terenie Korei Północnej przygotowałem dla Was kiedyś oddzielny film i wyświetla się on właśnie w karcie w prawym górnym rogu. Tymczasem dziękuję za obejrzenie mojego filmu i zapraszam do oglądania poprzednich. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. A na razie do usłyszenia.